Pan Bóg konkretnie daje. Ja na przykład teraz jestem w trakcie nowenny pompejańskiej. Jest teraz taka wielka nowenna pompejańska. Nie wiem, czy coś słyszeliście o tym, tak? Niektórzy może odmawiają. No i no, nigdy nie wątpiłem, że modlitwa za grzeszników jest niepotrzebna, ale no, też jako kapłan mam swoje obowiązki. Czasami trudno znaleźć czas, żeby jeszcze dodatkowo wykrzesać dodatkową modlitwę, no ale od czasu do czasu Pan Bóg mi przysyła do konfesjonału takich ludzi, że ja wiem, że to jest owoc tej modlitwy, tej nowenny. To są tak zwane grube ryby, prawda, spowiedzi z całego życia albo takie, no, które no, ewidentnie musiała zadziałać Boża łaska, że przyszli do konfesjonału. I że akurat w trakcie, kiedy ja odmawiam nowennę, oni przychodzą do konfesjonału. No to nie jest przypadek. Jeżeli ja na przykład w tym kościele, w tej parafii jestem 4 lata i przez 4 lata w tak krótkim okresie czasu no nie przychodziło tyle osób z takimi spowiedziami. No to znaczy, że ta modlitwa działa. I to są takie znaki od Pana Boga. Ta modlitwa działa, módl się, nie zniechęcaj. Więc każde dobro w naszym życiu przyniesie jakiś owoc. Nie zniechęcać, pomimo przeszkód. I za każde Pan Bóg nam wynagrodzi.
Znaczy czasami warto postawić.
Więc nie boimy się.
Ja mam na przykład takie doświadczenie, chciałam za kapłana zorganizować Margaretkę i tak w pewnym momencie ruszało, ruszało, myślałam sobie, no pójdzie jak z płatka. Nie poszło jak z płatka. Miałam takie pragnienie, żeby kapłana ochroniła Maryja i Pan Jezus. I w pewnym momencie powiedziałam, no nie w styczniu. Mówię, już Panie Boże, nie mam siły. Wiesz, że ten kapłan potrzebuje modlitwy, nie moja wola, lecz Twoja, niech się stanie koniec. No i w ciągu tak tygodnia, dwóch się doklepało kilka osób. No i po prostu no, ruszyło. I ruszyło kiedy? 2 lutego, w święto Ofiarowania Pańskie zwane Matki Bożej Gromnicznej.
Bardzo dobry momencie. <laughs> No jako kapłani to w Margaretki, jak ktoś nie wie, to jest modlitwa za kapłanów.
Dwa w jednym, naprawdę, dwa w jednym.
No jesteśmy za to bardzo wdzięczni, bo też byśmy dużo mieli gorzej, gdyby nas nie wspierały modlitwy wasze. Więc ja osobiście jestem bardzo wdzięczny wszystkim, którzy się za mnie modlą i też każdy kapłan, który byłby tutaj, a za którego wy się modlicie, też by wam podziękował, więc nie ustawajcie, bo to tak jak ta modlitwa naprawdę stwarza taką przestrzeń, barierę ograniczającą dostęp złemu duchowi do was samych, to tak samo dotyczy to modlitwy za drugiego człowieka, więc módlmy się za siebie nawzajem. Tak?
Czyli modląc się za kapłana, też się modlę za siebie, tak?
Modlę się za kapłana, ja myślę, że po prostu nie tyle, że modlę się za samego siebie, bo jednak modlę się za kapłana, ale że to dobro wróci kiedyś. W ten sposób.
Zawsze dobro wraca.
No, zawsze wraca, właśnie. To co?
Dziękujemy.
Pomodlimy się może na koniec jeszcze w takim